Witam serdecznie, ja nazywam się Patryk i zapraszam na kolejny odcinek z gry Factorio na paczce modów Project Ozone 2. <laughs> Co ja mówię, moi drodzy. Factorio na paczce modów od Boba. Nowe Horyzonty. <laughs> Niesamowite. Słuchajcie, mówię tak, bo mam bardzo już sprany mózg tutaj tą wszelką elektroniką i tak dalej, i tak dalej. Jak możecie zauważyć, te trzy tutaj instrumenty, te trzy rzeczy, które tutaj mam, są niezwykle, niezwykle fajne. Tą drogą światełka mogę, jak będą tutaj światełka, druty będę tutaj tak samo układać. Pyk, pyk. Jak się kliknie kółkiem od myszy, to wtedy się zablokuje. Jest takie na niebieskim tle swoją drogą, no, mówię to w którymś tam odcinku, powinienem to mówić dawno temu, ale tak nigdy o tym nie wspominałem w sumie. No ale słuchajcie. Produkuję. Produkuję. A może i niekoniecznie. Nie, to tylko to. Ok, słuchajcie, tutaj produkuję płytki bakelitowe. Tutaj produkuję płytki drukowane. Dostarczam tutaj wszystkiego, co mogę dostarczać. Mam nadzieję, że w dobrej ilości. No i słuchajcie, lecimy sobie tutaj. Lecimy sobie, lecimy, lecimy, lecimy. Tutaj przy okazji zacząłem produkować tranzystory z tych wafli krzemowych. Wafle krzemowe, plastik i tutaj to się nazywa ładnie cynowany przewód. Tu mam produkowane tranzystory, one na szczęście się produkują w całkiem sporej ilości. Lecimy sobie tutaj dalej. To wszystko jest dostarczane tutaj do mojego, no jakby to powiedzieć, nazwałem to tak roboczo krzemową doliną, bo tutaj się produkuje wszelka elektronika. Także tutaj jest moja krzemowa dolina i słuchajcie, produkuję tutaj układy elektroniczne. Troszeczkę tutaj poprzebudowywałem, troszeczkę tutaj, szczególnie tutaj zrobiłem po prostu więcej tych fabryk, no, żeby to po prostu jako tako się trzymało wszystkiego i żeby to po prostu działało, nadążało ze wszystkim. A ze wszystkim nadążam i to w całkiem, że dobrej ilości bym powiedział. Nie narzekam w każdym razie po prostu na jakieś większe braki. Także ja sobie pozwolę to ukraść tak, żebym miał pod ręką trochę elektroniki. Swoją drogą to też będę mógł zrzucić tutaj. Swoją drogą śmietnik mi się zrobił niemiłosierny, ale to jest kwestia czasu. Mam nadzieję, że wystarczy mi miejsca w ekwipunku, żeby Może nie tyle żeby, co po prostu do czasu, dopóki nie będę mieć robotów. A słuchajcie, tak myślałem, żeby się od razu rzucić na MK2, bo w sumie czemu nie? Ale do MK2 potrzebne mi będzie jeszcze kilka rzeczy. Roboty MK2 to będzie nasz cel. Mój cel wykonać MK2. Potrzebne mi będzie to. Potrzebne mi będzie to, czyli płytka drukowana. O, płytka drukowana. A, to nie o elektronikę chodzi, tylko o płytkę drukowaną. Ciekawe, interesujące. Ja tutaj mam jakieś badania. Swoją drogą gdzieś tam w czasie, jak tutaj biegałem, sobie odkrywałem. O, to jeszcze mam tylko na czerwone. Patrzcie, jak to szybko leci. Ale wracając. Tutaj potrzebuję płytki drukowanej, a nie elektroniki. Mózg robota MK2. Mózg robota logistycznego też płytkę drukowaną. W sumie to jest dokładnie to samo. Tutaj do narzędzia robota i tutaj do narzędzia robota logistycznego i tutaj konstrukcyjnego potrzebne mi będą mosiężne koła zębate. Aluminiowe płytki, czyli aluminium też będę musiał produkować. Gdzie to aluminium? Aluminium to muszę mieć tlenek glinu, a tlenek glinu to jest wodorotlenek sodu i boksyt. A boksyt się już wydobywa. I prawdę mówiąc, absolutnie nie wiem, gdzie taki boksyt mogę dostać. Bo jeszcze nie chodziłem, jeszcze nie szukałem boksytu. To jest chyba złoto. Nie wiem, powiem wam szczerze, że nie wiem, gdzie jest boksyt. Nie wiem, czy to nie jest to czasem tutaj. Może to? Nie, nie, nie wiem. Słuchajcie, nie szukałem tego jeszcze jakoś. Nie przyglądałem się temu jakoś szczególniej, ale to jest jeszcze kwestia na jakieś tam późniejsze odcinki. Na razie tutaj, o, widzę jakieś ładne rzeczy. Absolutnie nie wiem, po co to jest. Absolutnie nie wiem dlaczego. Ale jest. Słuchajcie, no i właśnie się zastanawiam, czy ja mogę robić od razu MK2. Z tego co widzę, to roboty MK2 potrzebują oprócz tych swoich rzeczy, MK2, potrzebują również zwykłego robota logistycznego. Także wydaje mi się, że chyba nie ma sensu się rzucać tak bardzo na wiatr. Gdzie są te roboty? No nie, o nie, znowu zgubiłem. Tutaj. Także wydaje mi się, że można byłoby się skupić tutaj na absolutnie tych podstawowych MK1 na razie. Płytki drukowane, stalowe koła zębate, dokładnie. To wszystko jest absolutnie osiągalne. No, z wyjątkiem baterii i silnika elektrycznego, których jeszcze nie produkuję. Co do silnika, Gdzie to jest? Tutaj. Silnik elektryczny to jest smar, silnik i podstawowy układ elektroniczny, a to jest, czyli tak de facto podstawa. Wszystko to jestem w stanie wyprodukować, także to będziemy brać na tapetę. No i słuchajcie, kwas siarkowy. Kwas siarkowy mi jest potrzebny do baterii, a kwasu siarkowego jeszcze nie mam, jeszcze nie produkuję. Plastiku i ołowiu produkuję. Plastik mam tutaj, patrzcie, w całkiem że sporej ilości. Także tu mam plastik, tu mam ołów. I tutaj też mam kawałeczek ołowiu, to też można byłoby wykorzystać, chociaż nie wiem jak ja stąd, może jak będę mieć w końcu roboty, to zrobię użytek z tego poletka, ale na razie tutaj mam ołów, tutaj mam plastik, czyli znowu gdzieś tutaj może w środku się spotkamy z linią produkcyjną baterii. W sumie nie byłoby to głupie. Poza tym będę musiał produkować kwas siarkowy. Kwas siarkowy produkuje się z dwutlenku siarki i z wody. I słuchajcie, wpadłem na genialny pomysł. Tak jak widzicie, tutaj przestawiłem moje rafinerie na produkcję właśnie zamiast oleju lekkiego, czyli nafty, na produkcję dwutlenku siarki. Bo słuchajcie, ja z tego oleju absolutnie nie mam żadnego pożytku. Oprócz tego, że... Znaczy no pożytku, no. Pożytku nie mam w ogóle. A jedyne co on robi, to po prostu zapycha mi tutaj cały system. Dlatego ja sobie pozwoliłem zrobić coś takiego. Poproszę rurę. Tak, jedną miedzianą rurę, bo czemu by nie. I tu mi się zbiera dwutlenek siarki. I teraz dwutlenek siarki będę musiał wymieszać z wodą, aby powstał mi kwas siarkowy. No i wydaje mi się, że to gdzieś drzewa już przeszedłem na etap eksterminacji drzewa poprzez rozstrzeliwanie. Wydaje mi się to być najszybszą i najskuteczniejszą metodą pozbywania się drzew, a szczerze mówiąc drzew to ja absolutnie nie potrzebuję. Na początku, myślałem na samym początku, na samym zresztą może i pamiętacie, w pierwszych odcinkach, że to drewno, ojejku, takie potrzebne, bo tu się 1000 rzeczy z drewna robi. No otóż patrzcie, co z tego drewna wychodzi. Nic, absolutnie nic, usuwam to drewno. Właśnie sobie przypomniałem, że ja tutaj miałem drugą rurę. Patrzcie. Kto by pomyślał. No nic, no patrzcie, tu nawet mam wodę. Świetnie się składa. Wystarczy mi tutaj tylko i wyłącznie dostarczyć. Dostarczyć mi tutaj wystarczy... Tutaj... Może w tą stronę chyba będzie lepiej. Wystarczy mi tutaj dostarczyć tylko i wyłącznie Tak, tylko i wyłącznie siarki, a raczej dwutlenku siarki. Także nie marnując czasu, można by sobie już tutaj stąd to kraść. Ale niestety czas chyba jednak będę musiał troszeczkę pomarnować. Ano z tego względu, że nie przygotowałem się do odcinka i nie porobiłem żadnych zapasów w postaci rur. Także niestety, ale trzeba będzie mi tutaj poprodukować troszeczkę. No i w tym czasie mam nadzieję, że jakoś mi się uda wygospodarować ten czas tak, żeby tutaj nie marnować. Tutaj muszę doprowadzić. Zastanawiam się chyba stąd tutaj tak prowadzony będzie najlepiej. Tutaj po prostej i tutaj tak. Słuchajcie, ten mój makaron spaghetti się tutaj ładnie rozprzestrzenia. Normalnie jestem dumny z tego, że... Czy to jest połączone? Tak. Jestem dumny z tego, że potrafię tak ładnie tutaj zawijać wszelkie taśmy. O nie, jedno za daleko. Ale tak już będzie idealnie. Mek. Gdzie to tutaj? Tutaj miałem doprowadzić. Od razu może coś takiego z tej strony zacznę. O nie, też tutaj najgorzej. Coś takiego i to byłoby tu. Pięknie. A oczywiście badania w najmniej odpowiednim czasie. Ja tutaj jeszcze mogę zbadać. Granaty. Absolutnie niepotrzebna rzecz. Szybkostrzelność wieży snajperskiej. Z tego nie korzystam. Robotyka bojowa. O proszę. O proszę. Drony, które będą... O proszę, a o tym nie wiedziałem, moi drodzy. O tym nie wiedziałem. Odkryjmy sobie. Zobaczymy, co to. Zatem kilka tych rur. O nie, nie tutaj, tylko tutaj. I tak, dwutlenek siarki sobie tutaj już leci. Teraz trzeba mi będzie tutaj jeszcze ustawić produkcję kwasu siarkowego. I to jest tak, że ty wymagasz tutaj tego, ty wymagasz tutaj tego. Oczywiście brakło mi miedzi. Kto by pomyślał, że mi kiedykolwiek miedzi braknie w tej grze. Swoją drogą, mam już tą elektronikę, mógłbym tutaj przebudować na te piece elektryczne. Tempo produkcji 2, ale to też ma tempo produkcji 2, także tak szczerze mówiąc, tempo produkcji mam identyczne, zarówno w jednym, jak i w drugim, tylko tyle, że tutaj po prostu potrzebuję węgla. Ale że na brak węgla tutaj nie narzekam. O, może tutaj by pasowało już przestawić tą na tą stronę ładnie, żeby to też świdrowało. 1000 zaawansowanych układów elektronicznych na godzinę. Wow! Wiedziałem dobrze wiedzieć, że osiągnięcie takie wanila też się wliczają tutaj.
Gubiłem wątek. Chyba o czymś mówiłem. Jestem pewny. Tu możemy zrobić coś takiego i tutaj sobie zrobimy odgałęzienie. Bardzo fajną rzeczą jest to, że mam kamienny, mam tutaj. Bardzo fajną rzeczą jest to, że rury różnego rodzaju się łączą ze sobą, tak jak widzicie. Nie trzeba przebudowywać całej linii, żeby mieć tutaj właśnie odpowiednią szerokość i odpowiednią szerokość rury. To jest całkiem fajne. Potrzeba mi tutaj będzie prądu jeszcze. Czy ja jestem tutaj w jakiś sposób tak mogę połączyć? A gdzie to jest najbliższy jakiś prąd? Ale ten prąd to ja mogę sobie łączyć tutaj tymi wykałaczkami, bo czemu by nie? Dobra, i tutaj już produkuję kwas siarkowy. Jak to szybko leci. Naprawdę szybko to leci. To mnie bardzo dobrze, że to tak szybko leci. A, i teraz by pasowało może i puścić tutaj kamienną rurę. Coś takiego. Czy to by się nadało? O, robotyka bojowa, bardzo ciekawa. A to co to jest? Chemia trójka. Elektryczny piec chemiczny. Brzmi ciekawie. To co to jest? Panel słoneczny pojazdu MK2. Absolutnie niepotrzebne mi na tą chwilę, ale jak jest, to niech będzie. Swoją drogą widzę, że plastik, plastik, plastik. Mógłbym robić plastikowe rury zamiast kamiennych, bo jednak kamień to chyba to jest coś, co może mi się przydać na dłuższą metę. Z drugiej strony kamienia też mam całkiem sporo. Słuchajcie, mam nie tyle dwutlenek siarki, co kwas siarkowy. Kwas siarkowy, dobra. I teraz tak, potrzeba mi będzie do baterii. Swoją drogą, jak tutaj wygląda ta? Czy działka laserowe też mają MK2? Pokażcie mi te działa laserowe tutaj. Wieżyczka laserowa. Wieżyczki obronne. Laserowa działka obronne. Czy tutaj też są MK2? Tak. Tu też są MK2. I tutaj mi brakuje... A, interesujące. Żeby to odkryć, potrzebuję niebieskiej flaszki. Ale tutaj potrzebuję już dwóch tych poprzednich. Szafir. Szlifowany szafir. O Jezus Maria. Skąd ja wam wezmę szafir? Surowy szafir. Ruda szafiru. Tu to się wydobywa? Niesamowite. Co ja chciałem? Zapomniałem, co ja chciałem. Na pewno światełko.
I to ja chciałem tutaj zrobić baterię. Dokładnie tak. Baterie, baterie, baterie. Interesujące. Baterie. Gdzie są moje baterie? Nie, tutaj, tutaj są baterie. Ołów, plastik i kwas siarkowy. Czyli co? To, co lubimy najbardziej, czyli prowadzenie linii przez calutką bazę. Czyli robimy tu splitter, oddzielamy sobie myk, myk, myk i prowadzimy to jak najdalej tylko możemy. Coś takiego. Tutaj niestety nie dosięgnę. Niedobrze. Niedobrze, że tutaj nie dosięgam. Bardzo niedobrze, że ja tutaj nie dosięgam. Ale tutaj już jak najbardziej bym dosięgnął, gdzieś powiedzmy tutaj w tą okolicę. To mogę leciutko przebudować. To mogę leciutko przebudować. Dajmy na to tutaj coś takiego. Ciebie tak samo przesunę troszkę. Tutaj w tą stronę, ok. Plastik tutaj już będzie prowadzony. Ciebie tutaj podłączyć z powrotem. Słuchajcie, mamy plastik, wydaje mi się tak. Tutaj już jestem w stanie dostarczyć plastiku. Ale czy tutaj będzie produkcja baterii? Może być tutaj produkcja baterii, czy tutaj lepiej? A tutaj gdzieś. Ten ołów muszę wyciągnąć stąd jeszcze. Gdzie to ten ołów tutaj mam? Trzeba byłoby mi... Swoją drogą, baterie się produkuje w placówkach chemicznych. Czy mnie stać? Czy mnie stać, ale mi się chepie. Mnie stać na to? Nie stać mnie, bo nie mam szkła. Bo mam tutaj. Dobra, podłączmy najpierw to, żeby nie biegać w tą i z powrotem bez tego, bez sensu. Ty kradniesz tutaj do tego, potrzeba ci ołowiu do stopu lutowniczego. Ale jakbym ci tutaj upgrade'ował tą linię i wprowadził coś takiego, tutaj byłby splitter. I czy ja stąd wyciągnę ołów? Wyciągnę jak najbardziej ołów. Tu mogę zrobić tunel. Tunel sobie muszę jeszcze ukraść stąd. Tutaj cała ta logistyka już działa tak jak powinna. Bardzo mnie to cieszy swoją drogą.
Czy da radę mi to zagęścić? Nie da za bardzo rady mi to zagęścić, chyba że ja to przestawię tutaj. Ten inserter wstawię tu. Ctrl E. Kradnij stąd. Coś takiego i teraz tutaj już będę mógł zagęścić. Ok, to powinno mi teraz tutaj przelatywać. Dokładnie tak. Bardzo mnie to cieszy. Przy okazji, jak jestem, to mogę zrobić coś takiego. Mogę zrobić tak samo coś takiego. Szybko, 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 coś takiego. Ok. Dobra. Tutaj mam ołów. Ołów mam prowadzić tak daleko. Ok. Pyk i pyk. Prowadzimy sobie jak najdalej tylko możemy. Bardzo dużo swoją drogą mam tutaj właśnie takich linii w style, że prowadzę stąd dotąd albo w drugą stronę. Ale niestety tak to będzie wyglądało. A ja głupi chciałem zrobić jedną główną linię produkcyjną i od tego robić odgałęzienie. To się nie da tak. Pisaliście mi na samym początku, ja pamiętam, że właśnie jak tutaj wstawiałem, jak tutaj właśnie robiłem te pierwsze linie produkcyjne, swoją drogą, jak to zrobiłem na samym początku, tak to zostało tutaj. Napisaliście mi wtedy w komentarzach, przepraszam, ale nie pamiętam kto, ale napisaliście mi tutaj w komentarzach, że nie ma sensu budowania takiej linii. Ja mówię, aha, zobaczymy. No i mieliście rację, tu trzeba wam przyznać rację, że to byłoby bez sensu. Ale dobra. Tu jest plastik i tutaj jest ołów. Dobrze by było, żebyśmy was spotkali ze sobą. Nie jestem pewny, ale chyba w produkcji samochodów, coś mi się tak kojarzy, jak się spotyka linia produkcyjna nadwozia z podwoziem, to to się chyba nazywa mariaż, czyli małżeństwo. Można by powiedzieć, że właśnie tutaj miałem po to szkło lecieć. Właśnie tutaj powstał taki mariaż dwóch linii. Nie jestem pewny. Ciebie bym mógł ukraść, o może nie bez przesady, ale tak ze dwa staki mógłbym mieć tutaj. Ile ty masz jeszcze? Całkiem sporo. Ile ty masz? 2,3 tysiąca. Czyli jeszcze przez chwilę wystarczysz. Swoją drogą tutaj nie wygląda źle otoczenie.
Tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Rzućmy od razu cztery, bo czemu by nie? Jak się bawić, to się bawić. Jak się bawić, to się bawić. Drzwi, aha, okna wstawić. O, mur żelbetowy. A tego nie zauważyłem. Brama, a i tu też jest brama żelbetowa. No ładnie. Kamień i stal. No, bardzo fajnie. To ma wytrzymał 750, to 350. O cholera. No to już wiem co będę stawiać. Swoją drogą mosiądz. Mosiądz będzie następną rzeczą, którą będę chciał zrobić. O tym chyba w sumie już mówiłem. Dobra, i teraz jakby ciebie tutaj ustawić, tak żeby to było dobrze. Ja tu muszę dostarczyć ten kwas siarkowy. W jakiś magiczny sposób. Zakładałem, że tutaj mogłaby powstać jeszcze albo tutaj nawet jedna linia. Chociaż tutaj byłoby lepiej. To będzie gdzieś tutaj by pasowałoby mi rozpocząć produkcję. Tutaj od razu może z tej strony? O nie, nie, wygląda to głupio. Głupio to ja będę tutaj dostarczać to wszystko. To będzie głupie tutaj z mojej strony. Dostarczanie tego. Słuchajcie, zróbmy to po staremu. Tak jak to się kiedyś za dobrych czasów robiło. To znaczy coś takiego. I tutaj zrobimy sobie linię. Wydaje mi się to być chyba najlepsze rozwiązanie na tę chwilę. Tę chwilę. Słupy energetyczne mam tutaj. Bardzo proszę mi te słupy. Aj, ta kolejka, ta kolejka. W zasadzie jakby wyglądało tutaj ta produkcja w tą stronę. Ta linia byłaby całkiem tutaj ładnie zaopatrzona. Trzeba byłoby mi tutaj zrobić jeszcze coś podobnego. Z tej strony. O nie. O nie, skończył mi się kamień. No i to jest właśnie to, o czym mówiłem. Że skończył mi się kamień i trzeba mi będzie gdzieś tam biec na drugą stronę mapy. Oj, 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 oj. Źle się dzieje na tym świecie. Powariowali ci Rzymianie. Zrobić coś takiego. Niestety, ale muszę lecieć po kamień. Na szczęście mam go całkiem blisko. Na szczęście jest on całkiem blisko. Proszę mi to ukraść. Porobić mi tutaj zamówienie na jeszcze jedno to. Jeszcze kilka tych. Niech mi się to w spokoju produkuje. Przy okazji ja bym tutaj chciał jeszcze jeden słup. Tych słupów w sumie mogłem otworzyć jakąś produkcję. Nie byłoby to głupie produkować słupy. I słuchajcie, ustawimy sobie tutaj jeszcze baterię.
Okej. Wygląda na to, że pierwsza bateria została wyprodukowana, a z pierwszą baterią, wyprodukowaną pierwszą baterią wiąże się to, że będziemy mieli już wkrótce, już bardzo blisko roboty i całą logistykę, która cholernie ułatwi mi robotę. Czemu ty tutaj się nie dostarczasz jeszcze? A może dlatego, żebym ciebie podłączył tutaj? No, to może, słuchajcie, to może być problem. To może być rozwiązanie mojego problemu raczej. O, teraz pykło. Teraz to ładnie działa. A, baterie, baterie. Słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Cel zrealizowany, to znaczy baterie postawione. W następnym odcinku zbuduję silniki. Gdzie są te silniki? Postaram się zbudować tutaj produkcję silników. Ja się muszę tutaj zastanowić, gdzie ja to zrobię i w jaki sposób. To potrzebuję podstawowego układu elektronicznego, to znaczy, że te silniki będę musiał produkować gdzieś tutaj w tej części. A to oznacza, że będę tutaj musiał dostarczyć albo wyprodukować na miejscu, bo tutaj mam żelazo, czyli stal mogę tutaj produkować na miejscu. Nie byłoby to głupie. I smar, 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 smar. Smar to jest mazut. A mazut mam tutaj, bo tutaj produkuję żelazo. Także to też miałbym tutaj na miejscu. Także ten mazut tutaj mam na miejscu. Produkcja smaru. Także silniki mógłbym produkować w tej części tutaj. Jakbym produkował gdzieś tutaj silniki, no tutaj wygląda mi na ładne pole na silniki. Także tu będą produkcja silników, tu może być produkcja zwykłych silników, tutaj silników elektrycznych. Tutaj gdzieś przy okazji obok byłby produkcja smaru. Czy coś potrzebuję tutaj? Nie, zwykłe podstawowe rzeczy. Elektronikę stąd bym ukradł. Właśnie, czy ja jestem w stanie tutaj ukraść tą elektronikę w jakiś cywilizowany sposób? To jest pytanie. No, mogłoby być troszeczkę problemu, ale z drugiej strony nie byłoby problemu, bo tutaj byłby splitter, tutaj bym jakoś poczarował i dałoby to radę. Także. Plan na następny odcinek jest. Chociaż wiecie co? Niebieski pakiet naukowy. A, bo ja byłbym w stanie produkować już tutaj niebieskie pakiety. O, jak tam badania? Badań mam jeszcze od groma. To wszystko tutaj, może nie wszystko, ale większość tutaj będzie wymagało, prędzej czy później będzie wymagało niebieskiego pakietu. Także całkiem sporo tego pakietu jeszcze tutaj mam do... Ale tak samo... O. Nie, silniki. Obiecałem silniki, to będą silniki, a po silnikach będą niebieskie pakiety naukowe, a później po tym, chociaż może zamiast niebieskich pakietów, to byłbym w stanie już produkować roboty.
No, jak powstaną silniki, to będę produkować roboty. Jak będę produkować roboty, to wtedy rzucimy się na niebieskie flaszki. Także to by było na tyle w tym odcinku. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia już jutro, to znaczy w sobotę, jak się nie mylę. Także dziękuję Wam za uwagę, na razie i cześć.